Dobrze, kolejny meczyk. Czekajcie, czy coś chcę nowego sobie? A tu z tymi darami lecę. Aha, jakieś woreczki, nie woreczki. Dobra, niech będzie na szczęście. Niech będzie na szczęście. A co? Dorime, dorime. Co mi dzisiaj? Ja nie wiem. Powiem wam, że jest no, ciemno bardzo już i siedzę tylko przy blasku komputera. <clears throat> Jakby nawet nie zapaliłem lampy żadnej. Nie wiem. Jakoś tak, taki vibe dzisiaj mam. Ale słuchajcie, zauważyłem generalnie, ostatnio to mówiłem właśnie Kindze, że jakoś tak strasznie szybko mecze się znajdują, nie? Macie takiego wrażenia, że szybciej meczyki się szukają? Bo mnie się wydaje, że tak. Jak ten chłop na naprawę auta, to mnie trochę... No tak, no słuchajcie, pamiętajcie, że auto to jest skarbonka i tak jest zawsze. Niestety. Chociaż ja na Peugeot to naprawdę nie mogę narzekać. Bo poza tym, że gdzieś tam ja przywaliłem w tego zająca kiedyś tam, czy tam na przykład, nie wiem, coś innego. Nie, no nic nie było z winy auta u mnie. Wiecie, o co chodzi? No to Fifi zawsze możesz combination, nie? Oj! No i dramat. Tak, wszystko z mojej winy. Albo się we mnie facet na skrzyżowaniu wpieprzył, albo zając mi wyskoczył pod maskę i zdemolował mi pół przodu. No jakby, ale to były, wiecie, rzeczy, które no nie są zależne ode mnie, nie? Czy tam, w sensie, no są trochę, no bo ten zając to znaczy ja próbowałem go wyminąć, żeby nie było. No ale koleś na skrzyżowaniu się we mnie wdupił, jak ja stałem, no to już nie moja wina, nie? Ale tak to tylko zmiana oleju, raz zmieniałem rozrząd, no bo uznałem, że przy przebiegu 130 tysięcy kilometrów wypadałoby to zrobić. Tak to tylko oleje, filtry, no i nic więcej. Wika w krzaku mnie tu. Czy wpadam do niej na obiad? Mam z nią dobrą relację, ale wiadomo, stresik by był. Tam, co ty gadasz? Co ty gadasz? Jak masz fajną teściową, to korzystaj.
No nie, i znowu się spotkałem z nią w tym samym miejscu. Czy to jest Saga Wings przeznaczenie? O co chodzi? Dobrze. Zrobię go na górze. Ej, ale w ogóle czekajcie, bo mi się ten pasek zapełnia. Więc jakakolwiek rozmowy to jest stres. Ale pomyśl sobie, że to będzie twoja rodzina na przykład kiedyś. No i gdzieś tam ten stres będziesz musiała przetrwać na stałe, <laughs> mimo wszystko. Gdzie jest jakiś kanał TV? Bardzo bym chciał wiedzieć. Bo nie wiem, nie widzę. Hi, Sandelko ponownie. Dzień dobry. Chcieli zobaczymy minę, jak tir we mnie wjechał. Hajs, hajs. Give 99, dziękuję za followka. Tworzę za subskrypcję. Za co dziękuję, ty jesteś chory. Dziękuję za subskrypcję, bardzo serdecznie. Lawki, kiski, besoski, bardzo serdecznie. Dziękuję za subskrypcję. Mua, mua, mua. Buzi. Ja nie pamiętam swojej miny. W sensie ja nie byłem zły. Ja byłem chyba w szoku i byłem smutny, że auto, które nigdy nie miało dzwona, nagle już go ma na drzwiach i na nadkolu. No, to chyba bardziej to. Ale jakby ukarałem pana w imieniu księżyca i zawołałem policję. Nie, ja nie byłem właśnie zły, Sandrello. Ja byłem, cześć Becia, ja byłem smutny, rozżalony, rozgoryczony taki. Ja nie byłem zły. Ja się nawet do niego nie wydarłem, jak z tego auta wyszedłem. No, nie byłem, nie.
Co się stało? No w 2020 w grudniu na skrzyżowaniu wjechał we mnie pan kierowca tira. I mnie przestawił na drugi pas. Ja tylko widziałem, jak ten tir, w sensie to było na czerwonym świetle, on też był na czerwonym świetle, on po prostu chciał zmienić pas. I ja widzę, jak ten wielki tir, jak ta wielka buda się do mnie zbliża. Ja takie what, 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 no i było boom. Na górze jest kanał TV. Czy ona pójdzie tędy? Nie. Nie, właśnie ja stwierdziłem, że ukaram go w imieniu księżyca i zostanie wezwana policja i jest to mandat. I punkty. No bardzo mi przykro. Ale skoro nagle na czerwonym świetle mu się zachciało zmieniać pas, no to hopie. Jakby nie tędy droga. Przyjechali. Czekaliśmy chyba z pół godziny na tym skrzyżowaniu. W zimie. W grudniu, gdzie był minus. Tylko tyle chcę powiedzieć. No i potem kilka dni później, nie wiem, 3-4 dni później, moje auto zostało zabrane do ASO, czy tam coś takiego, a ja jeździłem Toyotą Corollą, taką wielką Corollą? Corollą chyba. Nawet mam jeszcze zdjęcie jej. To była chyba Corolla. Bo to nie był Auris, to nie był Prius, to była Corolla chyba. I auto, które miało generalnie przejechane 2000 km. Takim autem sobie jeździłem przez jakieś 2 albo 3 tygodnie, aż zrobili mojego Peugeotika. Nikt nie ucierpiał? No nie, no to byłem tylko ja i on, nie? W sensie za nami stały auta. Myślę, że ludzie mieli niezłą minę, jak to zobaczyli, kiedy nagle widzą mnie, że wielki tir no uderza tak no, w bok auta i go je przesuwa, nie? No po prostu ja takie, aha. No. Nie było to zbyt rozkoszne. No ale co ja mogłem zrobić? Ja nawet się nie darłem, słuchajcie, naprawdę się nie wydzierałem. Ja po prostu zawołałem policję, bo stwierdziłem, że nie będę się z nim, wiecie, ja się nie znam na tych rzeczach, jakieś spisywanie oświadczeń, coś tam, coś tam. Potem by się okazało, że jednak, nie wiem, czegoś, jakichś danych nie wziąłem albo coś. Porobiłem zdjęcia wszystkiego, co było potrzebne. Policja przyjechała, spisała całą notatkę. Powiedzieli mi, że mam iść do swojego ubezpieczyciela i powiedzieć, że komisarz ten i ten policji spisał notatkę i mają się do tego odwołać. I potem walczyłem, no jakby z tego pana ubezpieczycielnią musiałem tam sobie, wiecie, wyjaśnić sprawę.
Ale nie było żadnych, nie wiem, problemów czy jakichś niejasności. Wszystko było załatwione ok. Dostałem oczywiście na koszt tamtego pana, znaczy jego polisy, nie? Na koszt dostałem auto zastępcze. Oprócz tego jakby z jego polisy została zapłacona naprawa mojego auta. Było to, nie pamiętam teraz dokładnie, 14, 15, 16 tysięcy, coś takiego za moje auto, więc jakby wiecie, o co chodzi. Pani mnie goni. Przestała, a nie. Pewnie widzi mnie czy nie? No widzi. O Boże! Moja koleżanka z pracy ostatnio zginęła na pasach jadąc do pracy. Jezus. Przechodziła prowadząc rower. Ja pierdzielę. Jechałam z mamą i pan nagle sobie wyprzedził moje auto i przed nim były światła, autobus je zasłonił, a pan sobie chciał wyprzedzić i nie wiedział, że my hamujemy. Wyrąbał nam się w tyłek, okazało się, że jest lekarzem i zaczął kręcić, że musi na dyżur jechać, podał numer i fakt, nasza wina, bo powinniśmy wezwać policję, a pan oddzwonił po paru godzinach. A jak się centralnie skończyła historia? Dlatego ja stwierdziłem, że nie. Nie interesuje mnie to, że on się spieszy. Ja też się spieszyłem. Ja też się spieszyłem. Ja jechałem wtedy bardzo ważnej rzeczy, coś musiałem pamiętam zrobić. Nie pamiętam, co to było, ale pamiętam, że ja w ten dzień miałem coś załatwić. Ja też się spieszyłem, ale stwierdziłem, że mam to w tyłku. Skoro tak się wydarzyło, policja ma przyjechać i koniec. Bo ja się nie będę patyczkował. Nie? 3 geny zostały nam. Wykręcał się, ale to on zapłacił. No i bardzo dobrze. Ojej, czekajcie, muszę odebrać.
Jestem. Ojej! Boże! To sobie stanę tak za winklem. Tak za winklem sobie, słuchajcie, staniemy. Dobra. Kto żyje? Żyje ja i Wika. Wika, o, apteczka. Nawet lepsza. Komuś zabrałem. I'm sorry. A Wika leży. I Wika, czekać, muszę sobie telefon przeczytać. I Wika chyba ginie. To ja chyba muszę szukać klapy. La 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 la. Aha. Teraz bym chciał znaleźć... Ojej. Ale kucysie mi tu wystaje, przecież ona mnie widzi. A ty! Spadaj. Boże, dlaczego się tak Ech. Tu jest hak, więc jakby nara. No. Na, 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 na. A tam był hak. Dlaczego ona mnie nie niesie do hak? Aha. Okej. Let it be, let it be. Niech będzie. Whisper words of wisdom, let it be. Tiri, ti, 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 tiri, tiri, ti. Plus, ojej. Takie rzeczy, naprawdę? Powiem wam, że jestem w szoku. Ej, dobra, zanim ten.